W cośrodowej audycji historycznej kłania się Państwu Robert Zięba. Witam serdecznie. Powracamy do tematu historii Kołobrzeskiej Bazyliki. Myślę, że to temat wart poruszenia. Ale zanim o tym, to proszę Państwa, tradycyjnie informuję i zapraszam i mówię o tym regularnie, że jest możliwość zapisania się na książkę. Książka już jest dość zaawansowana, jeżeli idzie o druk, ale to nie przeszkadza oczywiście w tym, aby, abyście Państwo wzięli pod uwagę w zakresie prostego świątecznego upominku książkę o Kołobrzeskiej Bazylice. Tydzień temu o tym nie mówiłem, a to dlatego, że tydzień temu byliśmy w Kołobrzeskim Ratuszu i tam zapoznawaliśmy się z jego historią. Ale tym razem jest inaczej, dlatego chciałbym Państwa zachęcić do tego, żeby na książkę się zapisywać. Tak jak wspomniałem wstępnie, na początek grudnia planowana jest promocja książki o Bazylice Mariackiej w Kołobrzegu, która przecież jest świadkiem ośmiu wieków historii naszego miasta, więc myślę, że warto było w jakiś sposób skondensować, opisać, utrwalić, a także odświeżyć historię tego zabytku. Koszt książki to osiemdziesiąt złotych. Można to robić w wydawnictwie Kamera od poniedziałku do piątku w godzinach od siódmej do piętnastej. Numer telefonu dziewięćdziesiąt cztery trzydzieści pięć czterysta dwadzieścia dwa trzydzieści sześć, dziewięćdziesiąt cztery trzydzieści pięć czterysta dwadzieścia dwa trzydzieści sześć, a także na stronie w w w kropka kamera press kropka p l, w w w kropka kamera press kropka p l, dwa S na końcu. Do czego Państwa zachęcam za pośrednictwem tej audycji? Dlatego, że część nakładu, proszę Państwa, tradycyjnie rozdamy za darmo. Niemniej jednak zainteresowanie jest na tyle duże, że tak jak ostrzegamy, informujemy, no, może zdarzyć się tak, że nie dla wszystkich wystarczy. A potem okres przedświąteczny jest bardzo szybko i ja wiem, jak to jest. Państwo też dzwonicie, pytacie o rocznik kołobrzeski. No nie ma. I tak samo będzie z książką o Kołobrzeskiej Bazylice. Po prostu nakład się wyczerpie. Proszę Państwa, ale Wasze telefony. Dostaję też sporo zapytań, sporo informacji, tak już było po ostatniej audycji. No i podzielę się takim jednym bardzo ciekawym, dla mnie nieco zabawnym zdarzeniem. Telefon dostałem od pana, który był w Kołobrzegu, jednocześnie oglądał audycję Kwadrans z Historią, najprawdopodobniej w internecie, jak się nie mylę. No i miał duże uwagi dotyczące tego, o historii polskiej, niemieckiej i tego, do, do, do tego balansu między tą niemieckością a polskością. No i miał uwagi bardzo duże do tego, że kwestionuje to, że Kołobrzeg został wyzwolony. No proszę Państwa, no Kołobrzeg nie został wyzwolony. I tłumaczę panu, słuchaczowi, telewidzowi, że przecież no, to jest tak, jakby powiedzieć, że Polacy zdobyli Warszawę. No nie zdobyli jej, wyzwolili, bo to była polska Warszawa, a Kołobrzeg był niemiecki. Więc nie można go było wyzwolić, można go było co najwyżej właśnie zdobyć. No dobrze, ale tu jest tyle śladów polskości, no chociażby Kołobrzeska katedra. No nie, proszę pana, zbudowali ją Niemcy. No dobrze, no to chociaż biskup Reinbern, tak? Biskup ten niemiecki z roku tysięcznego, tak? No biskup Reinbern, no był Niemcem. Proszę państwa, no pan się <laughs> tak zirytował, eee, nie trafił. Ja jestem przeciwnikiem ideologizacji historii, bez względu na wszystko. Więc ze mną te dyskusje daleko, proszę państwa, prowadzić się ich nie da. No i po prostu, no pan miał pecha, akurat nie trafił, ale nie możemy na siłę naginać, nie możemy na siłę szukać rzeczy, które nie istnieją tylko dlatego, żeby mieć lepsze samopoczucie, bądź też udowodnić jakiekolwiek racje, żeby było po naszemu. Ta historia pisana po naszemu to jest najczęściej historia nieprawdziwa, historia zmyślana, historia robiona na zamówienie polityczne. W Kołobrzegu byliśmy świadkami próby stłumienia krytyki naukowej, badań naukowych, proszę Państwa, najbardziej prymitywnych, jakie mogły być, a dotyczyły one badań nad Redutą Polską. Tylko dlatego, że komuś się to nie podobało, tylko dlatego, że kwestionowało jego ustalenia. No to jest najbardziej prymitywne i aspołeczne, z czym możemy się spotkać. Brak wolności badań naukowych, brak wolności nau- badań historycznych i zmuszania kogoś do wskazywania tychże poglądów tylko dlatego, że jest jedna słuszna linia. No tak jak dzisiaj w niektórych kwestiach linia partyjna. Ale proszę Państwa, to tak a propos tych rozmów, które z Państwem odbywam. Po prostu historia Historyk nie jest sędzią, historyk nie wydaje wyroków. Od tego jest sąd, państwo. Historyk jest od tego, żeby zebrać fakty i je opisać. Dzisiaj temat kołobrzeskiej bazyliki i powracamy do obiecanego kilka tygodni temu obrazu. Mówiłem o nim Państwu i zwracałem na temat historii tego obrazu uwagę w związku z odkryciem dokonanym w jednej z książek z tysiąc dziewięćset szesnastego roku, wydanej we Wrocławiu, w której znajdował się piękny opis dotyczący budowy kołobrzeskiej kolegiaty. A tym razem obraz. Dzięki wsparciu pani wiceprezydent Ilony Grendas-Wójtowicz ten obraz uda się odtworzyć. Obraz Trzej Mnisi, znany też jako stygmatyzacja świętego Franciszka, nie istnieje. Istniał przed wojną i do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku był znany. No a potem gdzieś się zawieruszył. Najprawdopodobniej został zniszczony, to raczej tak, taki los go spotkał. Nie ewakuowano tego obrazu, albo jeśli ewakuowano, to po prostu nie przetrwał wojny. Moim zdaniem po prostu był we wnętrzu kolegiaty, nie uznano go za wybitnie cennego i te, tej zawieruchy wojennej nie, nie przetrwał. Znany także pod tytułem Stygmatyzacja świętego Franciszka i szerzej to omawia. Proszę Państwa, z tymże obiektem, z tymże zabytkiem e, wiąże się ciekawa historia ze względu na to, że przez wiele lat e, uznawano, że, e, że wiązał się on z historią budowy katedry, albowiem, jak pisze Paul Hinz, przekazów było kilka, ja Państwu zacytuję. Przekazy ludowe, które już w okolicach roku tysiąc siedemset sześćdziesiątego siódmego jako starą tradycję określaną mówili, mówiły, że mieli ci trzej mnisi, którzy zostali przedstawieni na tym obrazie, zbierać w Hiszpanii, Francji, Włoszech i innych krajach brakujące jeszcze pieniądze na dokończenie budowy tego kościoła, względnie na kontynuację ukończenia tego wielkiego dzieła budowlanego. Inne przekazy ludowe odnoszą się do różnorodności trzech iglic na wieży i wyjaśniają nieukończoną formę obu z nich. Według tych legend mieli trzej mnisi zbudować iglicę na wieży kościoła. Dwóch z nich zmarło i tylko temu, który nakrył swą dłonią słońce, miało udać się ukończyć budowę środkowej wieży. Tak pisze pastor Paulus Hinz. O tej legendzie pisze pastor Wachsen. Obu historyków dzieli przerwa i ci historycy, pastor Hinz pisze w trzydziestym szóstym, a pastor Hinz w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym, w tysiąc siedemset sześćdziesiątym siódmym.
I pisze Wachsen tak. Starą legendą jest, że trzej mnisi uwiecznieni na obrazie znajdującym się w katedrze zbierali na całym świecie pieniądze na budowę kościoła. Trzech mnichów znajduje się tutaj, którzy dzięki zebranym przez siebie pieniądzom pomogli ten dom Boży zbudować. Obawiali się na początku, że to się nie powiedzie. Dlatego poprosili we śnie każdy o jeden cud. Jeden chciał objąć słońce swoją dłonią, drugi chciał przykryć swą głowę górą. Co chciał trzeci, nie wiem. Byli pełni nadziei po tym, jak wszystkie cuda się we śnie spełniły. Udali się w drogę i zebrali pieniądze potrzebne na budowę świątyni. Tyle, proszę Państwa, jeżeli idzie o, o, o historiografię. Natomiast absolutnie podanie ludowe, o którym tu jest mowa, jest po prostu opowieścią. Zostało ono naniesione na obraz Trzej Mnisi podczas jego restauracji. Nie budzi to wątpliwości, znajduje się na ten temat informacja. Ta restauracja pochodzi z roku tysiąc siedemset czterdziestego pierwszego. Czyli przemalowano ten obraz i naniesiono tę inskrypcję. Dlatego przetrwała do naszych czasów. A dlaczego? Bo w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku obraz przeszedł ponowną konserwację, w której zostało to zamalowane. I na zdjęciach, które są tego obrazu, tego już nie wiemy, ale przez ponad dwieście lat, tak? No niecałe dwieście lat. Ta informacja była, dlatego przetrwała, dla była tak, taka popularna. Ja byłem zdziwiony, kiedy badałem historię tego obrazu. Skąd ta wiedza na temat tej legendy? Dlaczego ta legenda była taka trwała? Obraz znajdował się pod wieżą kołobrzeskiej kolegiaty, gdzieś tam w okolicach empory organowej wisiał. Każdy, kto wchodził od zachodu do, do kościoła, po prostu miał okazję to widzieć, miał okazję przeczytać tekst, inskrypcję, która tam została naniesiona i dlatego był taki sławny. Aczkolwiek, proszę Państwa, w każdej legendzie jest źródło prawdy. Co, co w ogóle obraz przedstawia? Po pierwsze, przedstawia stygmatyzację świętego Franciszka. Święty Franciszek był wówczas przedstawiany właśnie ze śpiącym mnichem. I to jest ten moment, w którym w, w, w świętemu Franciszkowi są darowane stygmaty. I ten, który śpi, no to jest jego śpiący towarzysz podróży. Ten, który ma te ręce podniesione, święty Franciszek. A ten trzeci mnich, proszę Państwa, do tej pory anonimowy, to święty Bernardyn, Bernard ze Sieny. Poznajemy go po tym napisie, tym, tym słońcu tak zwanym, które jest w ten sposób wskazywane. I proszę Państwa, ten chrystogram, który tam się znajduje, dowodzi nam, że mamy do czynienia z, z, postaci, z postacią świętego Bernardyna ze Sieny. Dlaczego jest to ciekawe? Dlaczego, proszę Państwa, jest to ciekawe? Otóż jest to ciekawe o tyle, że musiała istnieć w Kołobrzegu jakaś tradycja, musiał istnieć jakiś fundator, który, któremu Franciszkanie, bądź ich tradycja, była znana i była ona popularna. Po pierwsze, proszę Państwa, na początku uważano, że tak nie było, bo Franciszkanów tu nie było. Otóż Hogeweg twierdzi, że byli. I to od początku de facto rzecz biorąc Gryfic i tam w Gryficach się znajdowali. Na klasztor w Gryficach franciszkański donację przełożył między innymi Gottfried de Wide, dziekan kapituły, ale także Szymon Adebar, ten, którego epitafium widnieje w kołobrzeskiej kolegiacie. O tyle to ciekawe, że mniej więcej w tym samym czasie, kiedy malowane jest to epitafium, obraz Pokłon Trzech Króli, również powstaje właśnie ten obraz. Więc być może jest to fundacja Szymona Adebara, o czym nie wiemy, a być może nie, ale jakiejś grupy. Proszę Państwa, święty Franciszek, jakiejś grupy oczywiście patrycjuszy. Mamy informacji więcej na temat tego Franciszka, jak chociażby, że Bractwo Kalendowe przeznacza środki finansowe na ołtarz poświęcony właśnie świętemu Franciszkowi. To ciekawa informacja, proszę Państwa, bo do tej pory o tym głośno nie było. No i teraz obraz zaginął. Obraz jest bardzo ciekawy. Pokazuje nam legendę. I jak pisze pastor Mas, i on jest w dziewiętnastym wieku, on jest takim autorem tego spostrzeżenia, że w tysiąc trzysta szesnastym roku ci, którzy przekładali pieniądze na budowę kołobrzeskiej kolegiaty, bo ich zabrakło i budowa świątyni została przerwana, otrzymali odpust. I było trzech biskupów, którzy tego odpustu udzielili. I być może ta legenda dotyczy właśnie tego. Ci trzej mnisi, którzy pasują na obrazie, to ci trzej biskupi, którzy udzielili odpustu tym wszystkim, którzy w Europie poświęcili swoje pieniądze i przeznaczyli je na odbudowę, na, na budowę kościoła Marii Panny w Kołobrzegu. Szerzej na ten temat w książce, i nie będę Państwu psuł tego wszystkiego, ja bym chciał Państwu powiedzieć, że dzięki wsparciu pani wiceprezydent Ilony Grendas-Wójtowicz, prezydent Anny Mieczkowskiej, powstaje obraz. Malujemy go jeszcze raz, proszę Państwa. Realizuje go Dariusz Kaleta. Dużo mieliśmy z tym problemów, bo obraz się nie zachował. Nie wiemy, jak bardzo, jak, jaka była jego wielkość. Nie do końca też wiemy, ponieważ był przemalowywany wielokrotnie, był restaurowany. Nie do końca wiemy, jaka tam jest warstwa malarska. Dlatego, że zachowało się jedynie jedno zdjęcie.
Nie mówi ono nam zbyt wiele, ale tutaj Dariusz Kaleta, wybitny kołobrzeska, kołobrzeski artysta, malarz, kierownik Galerii Sztuki Współczesnej imienia Ściesińskich w Kołobrzegu, w Kołobrzeskim Ratuszu, to dzieło realizuje. No, prace idą, proszę Państwa, to jest bardzo trudna praca, to, to nie jest takie łatwe. Od szkiców począwszy przez przemalowania i, i szczegóły. Została, został nam jeszcze cytat biblijny, który musi się tam pojawić. Więc sporo jeszcze pracy, a czas nagli. Proszę Państwa, ten obraz będzie na początku grudnia. Tutaj dzięki wsparciu prezydent Anny Mieczkowskiej, bo to jest Fundacja Miasta, także wsparcie Fundacji Historia Kołobrzegu, no i dzięki współpracy z proboszczem parafii mariackiej, księdzem doktorem Andrzejem Pawłowskim, obraz ponownie trafi do kołobrzeskiej kolegiaty, no i stanie się dziełem sztuki odtworzonym. To pierwszy taki przypadek w historii naszej kołobrzeskiej świątyni. No i jedno z niewielu tego rodzaju dzieł sztuki, które w ten sposób w kolegiacie będzie prezentowane, dlatego że do tej pory malowano tylko nowe wyposażenie. Nikt tego wyposażenia nie próbował odtwarzać. A to wszystko dzięki wielkiemu, naprawdę, proszę Państwa, ogromnemu zaangażowaniu Dariusza Kalety. Będziemy do tego obrazu wracali. Chciałem Państwu pokazać, jak wyglądają te prace, jak wygląda malowanie tego dzieła sztuki. To jest jak gdyby jedna kwestia, a druga kwestia to taka, że zapraszam jeszcze raz, przypominam o książce w wydawnictwie Kamera. Zachęcam wszystkich chętnych do zapisywania się na tę publikację. Za uwagę dziękuję, Robert Dzięba. Życzę udanego popołudnia. Do usłyszenia, do zobaczenia.